To dla ciebie. Mała księżniczko, oczy masz jak odbicie gwiazd.
XD.
Mała księżniczko, skarby gwiazd w oczach swoich masz. Moja księżniczko, ty i ja. Żyła tam, gdzie jej ojciec król, w zamku na szczycie wielkich gór. Serce jej należało do chłopca, który kochał ją. On był przystojny, dzielny, tak, kwiaty przynosił jej co dnia. Stał pocałunków dobry czar i śpiewał tak dla niej. Mała księżniczko, oczy masz jak odbicie gwiazd. Moja księżniczko, znajdę cię, więc nie zapomnij mnie. Mała księżniczko, skarby gwiazd w oczach swoich masz. Moja księżniczko, ty i ja. Chciała być zawsze tylko z nim, lecz ojciec król na to krzywo patrzył. Rękę jej przykazał 3 dni dać temu, kto jest najbogatszy. Spotkali się ostatni raz w świecie księżyca w blasku gwiazd. Obiecał, że pewnego dnia uciekną stąd razem. Mała księżniczko, oczy gwiazd. Kurwa, se już się znudziło.
XD.
Kraina lodu, mam tę moc.